Dawno nie robiłam zakupów w sieciówce, więc wybrałam się do Mango i do Zary, żeby zrobić mierzenie trendów. Pierwsza sukienka z Premium Selection w Mango. Wygląda pięknie, ma piękny krój i piękne wykończenia, natomiast nie wydałabym na nią tyle pieniędzy. No, powiem szczerze, że ten top mnie przekonuje. Powiew takiej elegancji, klasy i materiał jest bardzo przyjemny dla skóry. Nigdy bym nie powiedziała, że spodoba mi się jeans w tym kolorze, ani zestaw tego typu, ale to wygląda tak pięknie i tak elegancko. Ja jestem po prostu zakochana. Czy tylko według mnie ten płaszcz wygląda, jakby był z jakiejś ultra drogiej marki, od jakiegoś ultra znanego projektanta? No wygląda to po prostu pięknie. Przechodzimy do Zary i moim zdaniem ta sukienka zdecydowanie bardziej sukienkuje. Jest przepiękna i przeurocza, zobaczcie na ten dekolt i dużo tańsza. Tutaj mamy zdecydowanie piękną koncepcję, piękny zamysł, piękny kolor, lniany materiał. Ten model nie wygląda zbyt dobrze, szczególnie tutaj i tutaj. Ja nie wiem, o co chodzi, ale mi się ten outfit tak bardzo podoba. Top jest inspirowany nową kolekcją Miu Miu. Te spodenki to są takie krótkie spodenki, które nie są też zbyt krótkie. No coś to w sobie ma. Ja trafiłam na jakieś perełki. Ten top jest przepiękny, elegancki, wygodny. Ta asymetria is giving rich vibes. A te jeansy? Jak to jest tutaj zrobione pięknie? Z tyłu prezentują się równie dobrze. No i po co ja szłam do tej Zary?